Bardzo tęsknię za rodziną i kotkiem. Teraz mieszkam w szpitalu i jestem smutny. Mama mówi, że jak wyzdrowieję, znów będziemy razem.
Nadia ma niestety pecha. Ma pewną aberrację genetyczną, która decyduje o bardzo złym rokowaniu. Wykorzystaliśmy dla niej już wszelkie konwencjonalne metody leczenia i nawet trochę ponad, a ciągle nie mamy remisji. Bez terapii C A R T Nadia nie ma szans. To jest jej jedyna nadzieja.
Serce mi pęka, jak patrzę, jak Nadia gaśnie w oczach. Boję się myśli, że to będą nasze ostatnie święta. Błagam, pomóżcie mi uratować nasze dziecko.